Matura rozszerzona z matematyki, jedenastego maja dwa tysiące dwudziestego drugiego, poziom, tak jak powiedziałem, matura rozszerzona, czyli poziom rozszerzony, zadanie dziewiąte, wielomian. Reszta z dzielenia wielomianu przez dwumian x plus dwa jest równa minus trzydzieści. Dla oblicz m i wyznacz i dla wyznaczonej wartości m rozwiąż nierówność w od x większe równe zero. Można to oczywiście podzielić przez x plus dwa i zobaczyć, jaka jest reszta i przyrównać, że to jest minus trzydzieści, ale łatwiej będzie skorzystać z tej własności, że wartość wielomianu dla minus dwóch, skoro dzielę przez x plus dwa, to dla minus dwóch, musi być równa reszcie z dzielenia, czyli minus trzydzieści. A wartość wielomianu, no to podstawiam za x minus dwa, czyli mam cztery razy minus osiem, czyli minus trzydzieści dwa, sześć razy minus dwa do kwadratu, czyli sześć razy cztery to jest dwadzieścia cztery, odjąć pięć m, dodać jeden razy minus dwa i minus dwa m i to będzie równe reszcie z dzielenia, czyli minus trzydzieści, czyli minus pięćdziesiąt sześć, minus dwa i minus to mam plus dwa, czyli plus dziesięć m plus dwa, odjąć dwa m równa się minus trzydzieści, czyli osiem m równa się, tu mam minus pięćdziesiąt cztery przeniesione na drugą stronę, to jest dwadzieścia cztery, czyli m jest równe trzy. Co oznacza, że wielomian w od x jest w postaci cztery x do potęgi trzeciej odjąć sześć x kwadrat, odjąć, i teraz za m podstawiam trzy, to jest szesnaście m, szesnaście x i odjąć sześć. To, ale nie szesnaście, dobrze, szesnaście x za m podstawiam trzy. I mam sprawdzić, kiedy to jest większe lub równe od, od zera. Grupowanie trochę kiepsko. Będę to robił schematem Hornera, ale na pewno zanim jeszcze tutaj tą nierówność rozwiążę, to żeby sobie troszeczkę uprościć, to mogę to skrócić przez dwa, czyli dwa x do trzeciej odjąć trzy x kwadrat odjąć osiem x i odjąć trzy jest większe lub równe od zera. No i teraz tą nierówność, czyli pierwiastki, które ewentualnie są, ponieważ wielomian ma współczynniki całkowite, to pierwiastki całkowite, możliwe pierwiastki całkowite to są dzielniki wyrazu wolnego, czyli plus minus jeden, trzy, ale również to są liczby postaci P przez Q, gdzie P to jest dzielnik wyrazu wolnego, a Q to jest dzielnik współczynnika przy najwyższej potędze, czyli jeszcze mogę mieć plus minus jedną drugą i plus minus trzy drugie.
No i sprawdzam. Dla jedynki w od jeden to jest dwa, odjąć trzy, odjąć osiem i odjąć trzy i to nie jest zero, czyli niestety nie. W od minus jeden to jest minus dwa, minus trzy plus osiem minus trzy i to jest zero. A skoro tak, no to mogę podzielić. Najszybciej pewnie schematem Hornera. Współczynniki wielomianu to jest dwa, minus trzy, minus osiem i minus trzy. Dzielę przez, wyszło dla minus jedynki, czyli tu mam minus jeden, spisuję dwa z góry. Minus jeden razy dwa to jest minus dwa i minus trzy to jest minus pięć. Minus jeden i minus pięć to jest pięć i minus osiem to jest minus trzy. I minus jeden razy minus trzy to jest trzy i minus trzy to jest zero. I to jest reszta z dzielenia. Tutaj oczywiście to zero i to zero to jest to samo, czyli skoro tu mi wyszło w od minus jeden zero, to reszta też musi wyjść zero. A z dzielenia otrzymałem taką funkcję kwadratową, czyli dwa x kwadrat odjąć pięć x i odjąć trzy i razy to, przez co dzieliłem, czyli x plus jeden większe równe zero. Delta dwadzieścia pięć odjąć cztery razy dwa i razy minus trzy, czyli dwadzieścia pięć plus osiem razy trzy, czyli dwadzieścia cztery, czterdzieści dziewięć. Pierwiastek z delty jest siedem, czyli x jest równy pięć plus minus siedem przez cztery. dwanaście przez cztery jest trzy i minus dwa przez cztery to jest minus jedna druga. No i tutaj wcześniej wyznaczone x równe minus jeden. Minus jeden, minus jedna druga, trzy. Współczynnik przy najwyższej potędze jest dodatni. Każdy pierwiastek jest pojedynczy, czyli wykres przechodzi za każdym razem na drugą stronę. Większe lub równe, czyli domknięte. Mają być większe równe zero, czyli ta część i ta część. Zatem x należy od minus jeden do minus jednej drugiej. W sumie od trzech do nieskończoności. I to jest rozwiązanie tej nierówności.